Siema, z tej strony Barxxx. Omówię dwie ważne sprawy. Pierwsza na temat konta premium. Okazuje się, że ci gracze, którzy nie mają go, też jakoś skorzystają na tym. Oraz bitwy rankingowe też omówię. Zaczynajmy od najprzyjemniejszej kwestii dla mnie, ponieważ mam konto premium. Yy, więc tak, na minus to, że nie będzie się rozszerzać. Może kiedyś tam jeszcze w samoloty grałem, ale to już nie gram. Jak wiecie, tam jeden z pierwszych klipów moich tam nawiązuje do tysiąca golda, którego można w samolotach zdobyć za darmo. Misje są banalne, zmieniły się. To jest na minus. Teraz e, będzie można jakiś, ma się pojawić mnożnik. Zobaczymy, jak to na koncie, e, na serwerze testowym będzie wyglądać, że będziemy mogli go w dowolnym momencie użyć. To jest na plus. E, magazyn rezerw. To jest ciekawy bonus. No ale to jest ciekawy taki dodatek. Te misje bojowe są w końcu coś ciekawego, że będą jakieś misje dla... Bo to jednak nie tylko powinno być dla premium, powinny być różne misje jakieś proste. Teraz to jest właśnie dotyczy... Popatrzcie, jeżeli je, chociaż jedna osoba będzie miała konto premium w Plutonie, to zyskujecie piętnaście procent kredytów za każdą bitwę. Czekaj. A nie, dziesięć, wybaczcie. I coś więcej? Chyba wychodzi tylko dziesięć procent kredytów, ale no zawsze coś. Macie dziesięć procent, nie? Więc myślę, że się opyla grać taką osobą. No i dwie mapy można będzie wykluczyć, no to jest na plus. Coś czuję, że Paryż pójdzie w cholerę, bo za często na tej mapie gram. No i Studzianka też niestety. Eee, okres przejściowy? Co to? Okej. No przejściowy. Okej. No to się mówi trudno. A, co sądzę w ogóle o tej akcji konta premium? No spokojnie, zmiany są na plus. Ja tam tylko gram w jeden tytuł, no będzie to bolące dla graczy, którzy grają w in- też statki, znam takich, no. To jest dupa właśnie. Teraz przechodzimy do kwestii nowy sezon bitew rankingowych. Już słyszę pytanie, kiedy to wchodzi? Więc tak, maraton, linia frontu, najwcześniej dwudziestego drugiego, znając W G, pewnie to wejdzie w ten tydzień. Czyli bardziej maj bym celował, ogólnie w maj, jeżeli ktoś pyta. Ej, co tu się zmienia? A powiem, że jest trochę na bakier, bo teraz się doczytałem. Popatrzcie, macie cztery dywizje i piętnaście rank w każdej.
Jeśli musicie, uwaga, gracze przejdą więc drogę od pierwszego do ostatniej dywizji, macie cztery dywizje po piętnaście i trafią do jednej z trzech ligi. Czyli mam rozumieć, że będą cztery T i dopiero w, po zakończeniu tego trafimy do ligi. Aha, spoko. <laughs> Czyli co? piętnaście, o kurde, to będzie ostre. Mam nadzieję, że naprawdę te szyfroty zmienili, bo będzie jazda jak nie wiem co. No wiadomo, coś tu pozmieniali. Kolejnym na plus zmianą jest to, że na przykład ciężki czołg Maus będzie jego jakieś nowe doświadczenie zależało od efektywności jego pancerza i uszkodzeń. Lighty za to będą bardziej miały znaczenie na przykład asyście i spotowaniu. No, te deki takie pancerne to jak heaviki będą traktowane. No ciekawe, to będzie w końcu, że ten pancerz się na coś przyda, nie? No wiadomo, a tu jeszcze jakichś spinterów chcą wyróżnić. Ja, ja aż tak nie będę grał bez przesady, ale jak ktoś chce. No i jakaś dziewiątka jest tajemnicza, znowu dziewiątkę dali. Szkoda, że nie dziesiątkę, bo tak zapytam was, na cholerę ta dziewiątka jest. Ani to nie jest premka, no jest to czołg specjalny, ale po co? No dychę mogli dać chociaż, jakąś taką nagrodę. No jest tego więcej, coś boję się, że będzie no life'ie. Mm. Tu widzę, że stosunek ten sam został, chociaż czekaj. Jest zmiana, bo najlepsze dwadzieścia graczy trafi do złotej. Aha, jeżeli dojdziesz, to dostaniesz jakąś nagrodę, nie? Nie ma tak, że nie dostaniesz w ogóle nagrody. Tylko ja się boję, że bardzo mało osób wejdzie i będę miał nawet problem w srebrną ligę wejść, jeżeli będę miał pecha i znając moje losowania. No ale jak mi się przylosuje, będą to w miarę łatwe misje, powiedzmy będzie dużo czasu, no to myślę, że w tą złotą ligę się łatwo strzelić, bo jednak patrząc na stosunek, ile jest graczy zielonych do ogólnie, no tych lepszych ogólnie, no to można spróbować wejść, zobaczymy, nie? Mam nadzieję, że to wygląda kiepsko, o! No, koniec uszkodzeń sojuszników to jest taki dodatek, bym powiedział. Ale to wygląda cholernie źle, jak dla mnie. No chyba, że dają, nie wiem, cały miesiąc, bo mogą mi dać cały miesiąc, no. Coś tak czuję, bo jak dają tydzień, to naprawdę to nie będzie się dało wbić. Podejrzewam, że może to startować od pierwszego maja, no. Nie wiem, jakie wy wasze macie pomysły. Po prostu zostawiam was. Napiszcie w komentarzu. Cześć.